Maryjo, zawierzamy Ci to świadectwo, które chcemy opowiedzieć o przygotowywaniu płaszcza i o tym, co wynikło z, z tych, co przygotowywali ten płaszcz, bo ty mi, Elu, tu opowiadasz, że poprosiłaś, żeby ktoś ci pomógł przygotować ten płaszcz, bo twój był płaszcz szczególny.
Tak. Mój płaszcz to była Matka Boża, taka bardzo duża, z Guadalupe i miała, ona była przy, miała być obrobiona w ramie, bo tak sprzedawali, natomiast na moje życzenie ona została sprzedana bez ramy, bo ja powiedziałam, że potrzebuję do celów ewangelizacyjnych, do okrycia się tym. Sprzedali mi bez ramy, ale żeby ten płaszcz się Maryi nie pruł, zostawili kawałek od tego płaszcza po każdej stronie, z każdej z czterech stron, taki biały pasek.
Mhm.
W celu właśnie obcięcia do, do tego czarnego materiału, do tego ciemno-niebieskiego, ciemnozielonego materiału. I dałam to do sąsiadki, która miała wcześniej no, duże lęki, duże lęki z wyjściem z domu. Wychodziła, to jak widziała większą grupę ludzi, to potrafiła zemdleć na ulicy. Ja jej dałam do obrobienia ten płaszcz. Ona obcięła te skrawki białe, obrobiła ten płaszcz i później do mnie dzwoni za jakiś czas i mówi: słuchaj, ja te białe skrawki sobie zostawiłam, bo przecież to jest od Maryi. Mówi, to tego nie wyrzucę. I noszę z sobą. I mówi, wiesz, odkąd noszę te białe skrawki codziennie przy sobie, to mówi, nie mam już takich lęków, jak miałam do tej pory.
Elu, mi się wydaje, że ty wiedziałaś, komu dać ten płaszcz do obszycia.
To Matka Boża wszystko i wszystko załatwiła Matka Boża, ja to jestem tylko narzędziem.
Ty zaprosiłaś Matkę Bożą, żeby ci powiedziała, komu masz dać płaszcz do obszycia.
Po prostu tak.
<laughs> I ona to załatwiła. I zobacz, twoja sąsiadka, o której rozmawiałyśmy, że ma takie różne lęki, jak to zrobić, po prostu samo się stało.
Tak.
Znaczy, no nie samo, ale właśnie no przy szyciu twojego płaszcza, przy tych skrawkach, przy patrzeniu na tą Matkę Bożą, którą obrabiała. Po prostu.
Po prostu tak. Maryja tak działa.
<laughs> Maryja tak działa i razem z nią przyszywała ten płaszcz, ja myślę, obcinała. No i te skrawki z tą pamięcią o tym, co ona robiła, to Maryja jest mamą najlepszą.
Najlepszą. Drugiej takiej nie ma.
Nie ma, nie ma to, nie ma jak u mamy, a właśnie u tej mamy. Cieszę się, że jest moją mamą. A ty?
Niebieski. Ja również.
A, to jest piękne.
Ja również.
<laughs>